Serwus, tu Kebson, dziś kolejny odcinek z serii testy jedzenia z marketu. Podciągnąłem sobie stację benzynową pod tę serię i będę to robił dalej, bo skoro można zrobić tam zakupy, a dostępne są też gotowe produkty, to czemu nie? Akurat jestem w Płocku, ale wyszedłem o czasie, gdy wszystko inne było zamknięte, a mówię, że co, coś by tam przekąsił sobie, to nagram sobie to coś do tej seryjki. Na warsztat wchodzi kanapka z mięsem kebab ze stacji Circle K za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Zanim przejdziemy do głównej recenzji, to fajnie by było, jakbyście zostawili łapkę w górę, dzięki temu film poniesie się dalej, a jak ktoś jest nowy na moim kanale, to zachęcam do zostawienia subskrypcji i odkrywania ze mną najlepszych lokali w Polsce i nie tylko. Zamówienie złożone, czas oczekiwania to myślę coś koło trzy cztery minuty, odebrane i przyszło to bardzo, ale to bardzo gorące. Chwilę trzeba było poczekać przed jedzeniem, pierwszy gryz i mówię, kurde, czuć same ogórki. Ogólnie w skład tego wchodzi mięso kebab wołowe, cheddar, mozzarella, sałatka szwedzka, czyli ogórasy i czerwona cebula. Generalnie miałem wrażenie, jakbym jadł bułkę z takim smarowidłem na kanapkę za trzynaście, brr, za trzy pięćdziesiąt, ym, sałatkę rybną, taką gotową do kupienia w sklepie, ym, w każdym sklepie spożywczym. Ten pomarańczowy sos pikantny nadawał takiej lekkiej pikantności, ale w zasadzie to reszta składników zlała się w taki jeden miszmasz, że smakowało to jak wyżej wspominane smarowidło z ogórkami. Najlepszą częścią tego zamówienia była bułka, ale nie była ona jakaś bardzo chrupiąca w smaku, natomiast spoko, tu nie mam zastrzeżeń, mięso nie, niewyczuwalne, a do tego środek był strasznie zaparowany. Krótko mówiąc, nie była to zbyt udana pozycja, ale wziąłem sobie to w ramach ciekawostki. Ostatnio z gotowego mm, produktu z Żabki we wcześniejszym odcinku z tej serii byłem bardzo... Znaczy nie, może bardzo, ale byłem dość zadowolony. Dzisiaj wyszło to nieco gorzej. Chciałbym, żebyście w tym wątku napisali mi, co lubicie jeść najczęściej i na jakiej stacji. Czasem w sytuacjach takich jak ta, gdzie będę miał jeszcze trochę czasu do otwarcia się lokali i do rozruszania tam grillów, to sobie wstąpię i nagram. Seria testy jedzenia z marketu to seria, gdzie będę próbował gotowe produkty do przyrządzenia w domu, ale także takie, gdzie na miejscu dbają o to, żebyś mógł sobie zjeść coś na ciepło. Hot dogi to wiadomo, każdy lubi. Może takie porównanie ze wszystkich stacji, tych żabek i innych sklepów, gdzie jest to dostępne. Pojawi się coś takiego może na kanale, ale w pierwszej kolejności chciałbym poczytać polecenia jakichś innych kanapek, może jakieś hamburgery i tak dalej. Dzisiejsza kanapka zasługuje na trójeczkę, bo nic oprócz ogórka, sosu i bułki nie było wyczuwalne, z czego jak jesteś fanem ogórków, to twoje, twoje wrażenie może być nieco inne, bo yy, po prostu inaczej patrzysz na to, yy, jak coś jest z ogórkami i ci to na przykład bardziej smakuje. Ocena końcowa tak samo byłaby inna, gdybyś ty to oceniał, bo lubisz bardziej ogórki. Ja lubię, ale jako dodatek tutaj aż za bardzo przejmowały one kontrolę, a roztopione sery zlały się w jedną całość i z sosem serio smakowało to jak taka sałatka rybna. Pozdro.